Mimo ostatnio coraz większej ilości publikacji i zmieniającej się narracji, to jednak w dalszym stopniu Powstanie Warszawskie jest wydarzeniem, które uległo mitologizacji, obrosło dużą legendą i jest przedstawiane często w sposób, który nie opisuje tego, co działo się tam wtedy w czterdziestym czwartym, w sierpniu, wrześniu na ulicach Warszawy. A jak wyglądała sytuacja w Warszawie i jak to opisywała Stanisława Kuszelewska, była żona Ignacego Matuszewskiego, człowieka, który przewidział drugą wojnę światową i był przeciwnikiem Powstania Warszawskiego. Bardzo serdecznie witam wszystkich na kanale Historia Nieoczywista. Zapraszam do subskrypcji kanału. Wszystkim, którzy subskrybują, dziękuję za to. Dziękuję za komentarze. Zapraszam do lajkowania filmu, udostępniania. Można również kanał wspierać, jeśli uważacie, że warto to robić poprzez portale BuyCoffe, Patronite lub bezpośrednio na YouTube. Można wspierać ten kanał na YouTube, klikając na przycisk Wesprzyj pod filmem. Jeśli uważasz, że warto to robić i wspierać twórczość na tym kanale i możliwości dalszego rozwoju, to bardzo, bardzo za to dziękuję. Kiedy mówimy o Powstaniu Warszawskim, to często możemy przez to, co jest pisane czy mówione w mediach na ten temat, czy pisane w podręcznikach do historii, możemy sobie zbudować błędny obraz tego powstania jako coś, co musiało wystąpić, że nie było żadnej innej możliwości i zupełnie inaczej możemy wyobrażać to powstanie, jak ono wyglądało w takich codziennych, różnych wydarzeniach, które miały miejsce w trakcie walk o Warszawę w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. Ignacy Matuszewski, o którym już wspomniałem, był przeciwnikiem powstania, natomiast kiedy jego córka, ponieważ córka Stanisławy Kuszelewskiej, córka Ignacego Matuszewskiego, zginęła w powstaniu, była ona sanitariuszką. Po tym wydarzeniu Ignacy Matuszewski napisał tekst, który jednak, mimo że wcześniej sprzeciwiał się powstaniu, to w tym tekście nadawał głębszy sens temu powstaniu i opisywał dosyć pozytywnie wszystkie te działania. Na ten tekst, na ten artykuł w liście odpisała mu jego była żona Stanisława, która opisała, jak to powstanie wyglądało z jej perspektywy i co się wtedy działo.
Opis tego, co ona widziała, co przeżyła, był bardzo dramatyczny i dla wielu osób może być nawet zaskakujący. Posłuchajmy więc, co Stanisława Kuszelewska-Rajska pisała o Powstaniu Warszawskim w odpowiedzi na artykuł Ignacego Matuszewskiego, swojego byłego męża. Kochany, z zachwytem przeczytałam twój artykuł o powstaniu, jak zresztą zawsze to, co piszesz, czytam. Ale chcę ci powiedzieć, i tylko tobie, nie tylko to jest prawdą. Powstaniec warszawski, piszesz, poraził rodzimą nikczemność i obce kłamstwo. I tak, i nie. Byli cudowni młodzi żołnierze, ale byli i tacy, którzy za dziesięć złotych dolarów sprzedawali choremu garść czarnej kawy, którą kradli na kwaterach, co w rękę wpadło, którzy zwłok ukochanego dowódcy nie zabrali spod kul o piętnaście kroków. Z rzeźni na Mokotowie do moich kwater dochodziły tylko kości. A jednocześnie jedna z kierowniczek, doktor Jadwiga Jędrzejewska, postanowiła pójść pod kulami i zginąć, dlatego żeby własnoręcznie wybronić i przynieść mięso dla kuchni, wybronić je od pijanych rzeźników żołnierzy. Ludność cywilna, bohaterska w sierpniu, już we wrześniu nienawidziła nas i wyrzucała z kwater, bo ją narażamy na obstrzał. Ewa po ciężkiej gorączce gastrycznej, czterdzieści jeden stopni, jadła czarny chleb, żeby bułek nie odbierać rannym, ale tą samą Ewę i mnie brutalnie wyrzucili ze schronu wprost pod bomby dowódca jej batalionu. Kradzież i pijaństwo nie miało granic. A idiotyzm! W połowie sierpnia przyjechali na Mokotów Węgrzy, że niby się przyłączą. Musiałam wydać dla nich konserwy i wino. Bratano się, wiwatowano i pito. Pokazano wszystko. Pofotografowano, zaśpiewali jeszcze Polska i odjechali. A zaraz potem grad bomb poszedł na te fotografowane miejsca i nikt się nie przyłączył. Bohaterskie łączniczki chodziły kanałami dwadzieścia godzin ze Śródmieścia na Mokotów, ale w tychże kanałach zdejmowano buty kobietom, które zemdlały po drodze. Znam nazwiska. Oficer żywnościowy kompanii zero dwa potrafił w czasie bombardowania ukraść i zarżnąć świnię do spółki z kochanką. Dlaczego trwało aż sześćdziesiąt trzy doby? Bo Niemcy zawsze pod płaszczykiem walki z powstaniem robili antysowieckie przesunięcia wojsk, a nas nie zdobywali, tylko ostrzeliwali z ciężkiej artylerii i moździerzy, żebyśmy wyzdychali powoli i żeby naszą winą było zniszczenie miasta. Jak tylko potrzebowali jakiejś dzielnicy, zdobywali ją w jeden dzień.
Cóż nas broniło? Maleńkie rowy i kilkaset granatów i kilkadziesiąt karabinów. Wjeżdżali czołgami jak chcieli, ale wtedy, kiedy chcieli, nie wcześniej. Były małe, sporadyczne bitwy, ale przede wszystkim po prostu trwanie i czekanie na pomoc lub śmierć. Rola zajęcy na miedzy, bo myśliwy na razie zajął się czymś innym. Trwanie było więcej niż trudne i czasami niezwykle bohaterskie, ale jednocześnie rozkład szedł do szpiku kości, bo nie mogło być inaczej i bo o to właśnie chodziło. Dlatego twierdzę, że sanitariat i kuchnie walczyły czynnie, wojsko uzbrojone biernie. Człowiek w warunkach za ciężkich, brak wody, światła, jedzenia, ciągły obstrzał, staje się bydlęciem, akurat jak w warunkach zbyt lekkich. Już we wrześniu powstańcy dzielili się na nielicznych świętych Jerzych i na bydło. To też jest prawdą, prawdą tylko dla ciebie. I sama godzina wybuchu? Piąta. Akurat robotnicy wracają z fabryk. Akurat pół miasta siedzi w tramwaju. Czyj to był szatański pomysł? Kto ubzdurał sobie, że powstanie zacznie się od desantu na Okęciu? Tak przecie mówili oficjalnie spadochroniarze, których instruował sam Sikorski. I tego desantu czekano codziennie i mój mąż, generał Ludomił Rajski, był trzy razy nad Warszawą ze zrzutami i mówił, że to było piekło, a desant dziecinną mrzonką. Stracili trzydzieści załóg na dziewięćdziesiąt pięć samolotów, które doleciały. W początkach lata wysyłano z Warszawy wszystkich cywilnych Niemców. Na pierwszego sierpnia opróżniono koszary, które myśmy triumfalnie zajęli, po to tylko, żeby Niemcy wiedzieli, co bombardować. Jak genialnie Niemcy i Sowieci dali sobie buzi nad naszym trupem. I jak nieskończenie naiwni byliśmy my. Z siłą ukrytego pożaru muszą się liczyć najpotężniejsi na świecie, piszesz. Nieprawda. Chciałabym wierzyć, że krew ta nie zostanie zmarnowana. Nie wierzę. Wobec Boga tak, wobec ludzi po prostu w błoto. Jak czyta się te wspomnienia, to jest to bardzo przykre. Jest to opis, który nie jest powszechnie znany. Oczywiście ktoś może powiedzieć, że to jest opis tylko jednej osoby, natomiast jak widać nie było to jedno wydarzenie, które tak mocno było negatywne w czasie już i tak beznadziejnej sytuacji powstańców i mieszkańców Warszawy, ale jak widać, jak pisała Stanisława Kuszelewska, świętych Jerzych dużo nie było. To, co pisała, to był prawdziwy obraz horroru, wojny i tego bezsensownego zrywu, który, jak sama mówiła, było tylko czekaniem na śmierć.
Czy czegoś nauczymy się z tego? Jeśli będziemy pamiętać o takich wspomnieniach i tego, co przeżyli ludzie, to tak, a jeśli nie, to zapewne nie wyciągniemy zbyt dobrych wniosków. Dlatego myślę, że warto, żebyście udostępniali też ten materiał, żeby jak najwięcej osób mogło usłyszeć inny też obraz Powstania Warszawskiego, takiego z ulicy, takiego, które być może nie wszyscy mogą przeczytać czy zobaczyć, bo raczej promuje się zupełnie inny obraz Powstania Warszawskiego i nie sięga się do takich opisów. Jeśli uznacie, że warto rozpowszechniać też taką wiedzę, to udostępniajcie ten odcinek, za co bardzo Wam dziękuję. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tej sprawie. Postarajcie się komentarze pisać jak zwykle, bez przekleństw. Dziękuję za wysłuchanie tego materiału i do zobaczenia w kolejnym.